Baronski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj krótkie odniesienie do najnowszych informacji znowu o niepokojących wieściach w Microsofcie. Ponownie się pali, ponownie pracownicy są zwalniani, no i niestety zamykane są też wybrane studia deweloperskie, które tworzyły obiecujące projekty dla Xboxa. No nie wygląda to wszystko cały czas ciekawie, natomiast muszę wam powiedzieć szczerze, że jak tworzyłem podobne materiały jeszcze w zeszłym roku, gdzie pojawiały się te pierwsze fale zwolnień, to przecież tam już wspominałem o tym, że prawdopodobnie to nie jest koniec i to całe pozyskanie Activision Blizzard za jakąś astronomiczną kwotę ponad 70 miliardów dolarów wcześniej, no odbije się dla tej firmy czkawką. Cały ten eksperyment związany z Game Passem, no niestety, ale coraz bardziej widać, że nie przynosi tych oczekiwanych rezultatów, nie ma jakiegoś gwałtownego przyrostu subskrybentów i wygląda to wszystko tak, że niestety to się wszystko cały czas nie spina. Natomiast te najnowsze informacje o blisko 9 tysiącach pracowników, którzy mają stracić pracę w Microsofcie, no i właśnie zamykanych projektach, zamykanych studiach deweloperskich są mega niepokojące i znowu pojawia się to jedno kluczowe pytanie, dokąd w ogóle Xbox zmierza? Czy ta dywizja Microsoft Gaming, którą kieruje Phil Spencer, właśnie idzie w dobrym kierunku, czy też może potrzebny jest tutaj całkowity reset? No i czy Microsoft będzie w ogóle zainteresowany kolejną generacją Xboxa? O tym będzie w niniejszym materiale, do którego obejrzenia jak zwykle Was serdecznie zapraszam. Podsumujmy sobie na początek fakty, bo przecież Phil Spencer, czyli szef dywizji Microsoft Gaming, to jest CEO of Microsoft Gaming, czyli w sumie taki dyrektor generalny całego działu. No on wystosował specjalny list, w którym informuje o tym, że no podjęli trudną decyzję znowu o zwolnieniach pracowników, że dział Xboxa nigdy nie miał się tak dobrze, że w ogóle nigdy nie mieli takich liczb, zarówno jeśli chodzi o sprzedaż, jeśli chodzi o zapowiadane projekty, to ile jest tego wszystkiego dalej tworzonego, no to są bardzo potężne liczby, natomiast trochę powstaje tutaj dysonans, dlaczego w takim razie mamy taką masówkę, jeśli chodzi o zwolnienia. Mówi się o 9 tysiącach pracowników w całym Microsoftie, którzy mają stracić pracę. No, ktoś tam wyliczył, że jest to około 4% całej siły roboczej, dlatego że około 228 tysięcy pracowników zatrudnia Microsoft na całym świecie. Niby nie wydaje się ta skala jakaś koszmarnie duża, natomiast z drugiej strony bardzo duża grupa właśnie z tej całej liczby ma właśnie dotyczyć Microsoft Gaming, bo to jest jeden z takich działów, które mają zostać najbardziej zrestrukturyzowane. Jeszcze podsumujmy sobie, jakie informacje padły, jeśli chodzi o zamykane projekty i studia, bo to jest moim zdaniem właśnie najbardziej przykre. Przede wszystkim mnie najbardziej zmartwiło zamknięcie studia The Initiative. To jest studio, które miało być odpowiedzialne za reboot Perfect Dark, który został zresztą zapowiedziany rok temu na imprezie Xbox Showcase. No i to był naprawdę fajnie zapowiadający się projekt. Ja zresztą byłem bardzo nim podekscytowany i uważałem, że to był jeden z ciekawszych elementów całego tego pokazu. Natomiast też wam muszę powiedzieć, że z czasem zaczęły pojawiać się plotki sugerujące, że ten cały pokaz to był fake, to znaczy prawdopodobnie ta gra wcale aż tak nie wyglądała. Był to po prostu trailer przygotowany na potrzeby tego całego pokazu, natomiast no nie było to nagrane na gameplayu, na silniku z gry, tylko po prostu był to fake rodem kiedyś powiedzmy z Killzona 2. Nie wiem, czy to jest prawda oczywiście, bo nie zostało to oficjalnie potwierdzone, natomiast tak czy inaczej tego rebootu po prostu nie dostaniemy, bo całe studio zostało zamknięte. Ono zresztą miało współpracować z Crystal Dynamics, czyli twórcami Tomb Raiderów nad tym rebootem Perfect Dark. Natomiast ani Perfect Dark już nigdy nie zobaczymy, ani właśnie tego studia The Initiative, dlatego że po prostu zostało w całości zamknięte. Oprócz tego potwierdzono, że skasowano także Everwild, czyli też ciekawie zapowiadający się projekt studia Rare, czyli tych twórców, których jeszcze pamiętamy, myślę, że najcieplej z epoki N64, czyli z końcówki lat 90., kiedy to dostarczali takie hiciory jak Banjo-Kazooie, Conkera, czy też Diddy Kong Racing na N64. To byli naprawdę zasłużeni deweloperzy, natomiast też nie oszukujmy się, przez tyle lat prawdopodobnie tylko garstka albo w ogóle nic z tych ludzi tam nie zostało. Natomiast tak czy inaczej w ostatnim czasie studio Rare było odpowiedzialne za kolejne sezony Sea of Thieves, czyli właściwie za odcinanie kuponów, za bezpieczeństwo dla Microsoftu w dostarczaniu kolejnych worków z pieniędzmi, natomiast Everwild miał być tym ich takim projektem szykowanym od wielu, wielu lat. Niektóre źródła mówią nawet o tym, że od blisko 10 lat, jeśli włączymy w to etap prototypu, no to było naprawdę długo szykowane nam dzieło, natomiast nic z tego ostatecznie nie wyjdzie, dlatego że cały projekt również tutaj został skasowany. Oprócz tego zostało potwierdzone, że połowa pracowników studia Turn 10, czyli kolejne zasłużone, mega zasłużone studio dla Xboxa, które dostarczało nam Forza Motorsport, czyli ten powiedzmy symulacyjny odłam serii Forza, bo nie mówimy tutaj o Forza Horizon, za który był odpowiedzialny ostatnio Playground Games, tylko podstawowa seria Forza Motorsport, ta, która miała powiedzmy rywalizować z Gran Turismo. Ja wiem oczywiście, że ostatnia odsłona, która ukazała się w roku ubiegłym, no nie była niestety takim hitem, jakiego wszyscy się spodziewaliśmy i można było mieć do niej wiele zastrzeżeń, natomiast nie zmienia to faktu, że jeśli połowa pracowników traci pracę, to praktycznie możemy tutaj mówić niemalże o zamknięciu studia. No nie oszukujmy się, to jest naprawdę dużo i zupełnie mnie nie zdziwi za chwilę jakaś informacja mówiąca o tym, że ci ludzie zostaną oddelegowani po prostu do pomagania w innych projektach w ramach grupy Xboxa. No i jeszcze jest mowa o tym, że nawet studia związane z marką Call of Duty w rodzaju Raven albo Sledgehammer Games, ich również dotknęły zwolnienia. Tam nie wiadomo jeszcze, jaka jest tego skala, natomiast jeśli nawet takie studia tracą pracowników, no to widać, że dzieje się naprawdę źle. Jeszcze jeden z projektów, który został potwierdzony jako skasowany, to MMORPG od ZeniMax. Tam jest mowa o twórcach chociażby The Elder Scrolls Online, którzy mieli pracować nad tym projektem. Również tego znowu nie zobaczymy. Także zobaczcie, jaka to jest skala. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo i ktoś w ogóle nawet zamieścił w internecie listę studiów, które zostały skasowane albo projektów w ostatnim czasie, to jest od początku 2024 roku i widać, jakie spustoszenie w ostatnim czasie mamy w obozie Microsoftu. Jeszcze Krótko Wam wspomnę o tym, że w ostatnim czasie pojawiły się plotki mówiące o tym, że Phil Spencer zostanie, powiedzmy, zwolniony, chociaż było to ubierane w takie słowa, że po prostu sam odejdzie wraz z premierą nowego Xboxa, Xboxa nowej generacji. Natomiast z czasem Microsoft to zdementował. Na razie mówimy tutaj tylko o plotkach. Natomiast kto wie, czy nie ma w tym jakiegoś ziarnka prawdy, dlatego że jeśli mamy tego typu zwolnienia, no to jednak to nie jest efekt jakichś mega sukcesów, tylko raczej tego, że firma zdaje sobie sprawę, że potrzebna jest restrukturyzacja, bo to nie idzie wszystko w dobrym kierunku. No i trzeba też powiedzieć, że Phil Spencer absolutnie nie jest ulubieńcem fanów Xboxa i tak naprawdę wiele osób życzy mu tego, żeby został zwolniony, dlatego że to on tak naprawdę odpowiada za te wszystkie działania w ostatnim czasie, na ten zakład na Game Passa, bo tak naprawdę Microsoft postawił wszystkie karty na to, żeby przerastać w usłudze subskrypcyjnej. Natomiast wygląda na to, że to wszystko zwyczajnie się nie spina i niektórzy zaczynają się śmiać już powoli z tego, że najpierw Microsoft zapłacił ponad 70 miliardów dolarów za pozyskanie Activision Blizzard. Tak naprawdę nie mógł sobie na to pozwolić, natomiast z czasem zabrakło pieniędzy na wypłaty dla pracowników i dlatego musiał teraz uciec się do zwolnień. No oczywiście można się z tego trochę śmiać, natomiast fakty są takie, że naprawdę źle się dzieje, kolejne studia są zamykane i pytanie właśnie, jaka przyszłość czeka w ogóle całą dywizję Microsoft Gaming. Szczerze mówiąc, mnie wydaje się, że oni jednak jakoś przetrwają, będą dalej próbować robić swoje, natomiast znowu skupią się jeszcze bardziej na tych bezpiecznych projektach. Ja szczerze wam powiem, że też bym wolał, żeby Phil Spencer odszedł, żeby ktoś spróbował to po prostu zresetować i zacząć niejako od nowa, dlatego że ten człowiek określany jest po prostu jako kłamca w internecie. On praktycznie jest w stanie powiedzieć wszystko. No nawet ten list, który wystosował w ostatnim czasie, no jest tak naprawdę mega słaby, dlatego że mowa jest o tym, jak to jest cudownie i w ogóle, natomiast uciekają się do największych zwolnień w ostatnich wielu, wielu latach. No już nie wspominam nawet o jego wielu wywiadach, czy też wizytach w wybranych studiach deweloperskich, w których to mówił, jakie to są świetne studia i w ogóle pamiętam słynny przykład z Tango Gameworks, gdzie dopiero co ich odwiedził, robił sobie fotki z uśmiechniętymi pracownikami, żeby kilka dni później ogłosić, że to studio zostaje przez nich zamknięte. No a teraz ktoś wyciągnął jeszcze temat z podcastem, którego Phil Spencer udzielił bodajże 4 miesiące temu, a dotyczył on studia Rare, gdzie mówił o tym, jaki to obiecujący projekt oni tworzą, czyli właśnie była mowa o tym Everwild i że on się tego nie może doczekać. No i właśnie dostajemy informację o tym, że cały ten projekt zostaje skasowany. Także mega słabo to wszystko wygląda i w wielu miejscach w internecie czytamy już o śmierci Xboxa albo o tym, że Xbox tonie. No trochę tak to niestety wygląda, natomiast ja szczerze mówiąc wolałbym, żeby cały ten eksperyment z Game Passem został zakończony, żeby Microsoft wrócił niejako do korzeni, żebyśmy mieli normalną taką w cudzysłowie wojnę konsolową jak za starych dobrych czasów i oczywiście zdaję sobie sprawę, że to są trochę nierealne życzenia, natomiast ewidentnie widać, że to postawienie na Game Passa no nie przynosi efektów, to nie oszukujmy się, ale ta usługa raczej szybko nie przyrośnie nagle do 100 milionów subskrybentów. Obecnie ma ich bodajże niecałe 40 milionów.
Microsoft liczył na to, że to się stanie właściwie w odstępie około roku, 2 lat, natomiast najprawdopodobniej nie będzie to miało miejsca i w związku z tym firma musi podejmować jakieś kroki. Na razie mamy kroki zmierzające do cięcia kosztów, natomiast czy to przerodzi się w coś więcej, być może w odpuszczenie w ogóle dywizji gier i konsol w przyszłości, zobaczymy. Ja mimo wszystko liczę na to, że Microsoft będzie jeszcze wypuszczał kolejne konsole, że zobaczymy next-genowego, stacjonarnego Xboxa, nie mówię o tym handheldowym, który został niedawno zapowiedziany. Natomiast żeby to wszystko miało sens, firma zwyczajnie musi odzyskać zaufanie graczy, bo ja mam wrażenie, że w ostatnim roku tak naprawdę jest masa negatywów, jeśli chodzi o platformę Xbox i nawet najwięksi fani tej platformy powoli się od niej odwracają. Widać ewidentnie, że mamy tutaj do czynienia po prostu z taką chłodną korporacją, która zrobi wszystko, żeby generować dalej zyski, żeby te zyski były jeszcze większe, poświęci absolutnie wszystko do tego celu. No i oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że potężne koncerny nie prowadzą działalności charytatywnej i muszą zarabiać, natomiast w tym wszystkim gdzieś zatraciła się po prostu miłość do gier, a to wydaje mi się, że jest podstawa do tego, żeby później zarabiać. Najpierw stwórzcie nowe, dobre gry, pozwólcie swoim kreatywnym zespołom deweloperskim działać, a później liczcie na zyski. Ja mam wrażenie, że ktoś tutaj chce po prostu tę kolejność odwrócić. Także to tyle ode mnie w tym krótkim komentarzu. Dajcie znać, co wy myślicie o tej bieżącej sytuacji, jak patrzycie na przyszłość Xboxa, no i czy według Was również Microsoft powinien trochę odejść od tego eksperymentu związanego z Game Passem, a przynajmniej nie stawiać wszystkich pieniędzy tylko i wyłącznie na niego. Zapraszam Was zatem do komentowania, natomiast ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę, do usłyszenia już niebawem w kolejnych komentarzach na moim kanale. Trzymajcie się.